Witam wszystkich na kanale Noster kropka p l. Dzisiaj dokonamy unboxingu kamery GoPro Hero trzy w wersji White. Tak wyglądało to pudełko. Jest bardzo schludne, producent się postarał. Ja sobie ułatwiłem, rozciąłem yy, zabezpieczenia wcześniej, dlatego zdejmuję. Pierwszą część postawię tutaj. Zdejmujemy taśmę. Otwieramy wieczko. Tak prezentuje się kamerka. Ja tu odkręcę śrubkę, żeby pokazać z bliska, jak to wygląda. Jest takie dodatkowe zabezpieczenie, które daje producent. Jest napisane remove, zdjąć, zdejmujemy. Tak wygląda kamerka. Nie różni się ona na pierwszy rzut oka od całej reszty, czyli GoPro Hero ani Black, ani Silver. Różni się jedynie parametrami. Ma identyczną wagę, ma identyczny kształt, różni się wyłącznie parametrami. Niech ona sobie tutaj leży. Otwieramy pudełko. W środku są trzy karteczki. Pierwsza y, mówi o, o tym, aby y, odwiedzić stronę producenta i y, dokonać update'u. Druga mówi o tym, żeby wejść na stronę producenta i ściągnąć manual. Trzecia to jest gwarancja. Trzy karteczki odkładamy. Dalej. Otwieramy wieczko. Wysuwamy kartonik.
Nic już w środku nie ma. Jest pusto. Odkładamy, zamykamy. Niech ona sobie tutaj na razie będzie przymocowana. Niech stoi. Co jest w pudełku? W pudełku są standardowo naklejki GoPro trzy. Kamera, y, bateria GoPro. Jest to bateria litowo-jonowa o pojemności, o pojemności tysiąc pięćdziesiąt miliamperogodzin. Rozpakujemy ją. Tak wygląda. Dalej. Kabel U S B do ładowania kamery. Tylne drzwiczki zamienne, które umożliwiają yy, nagrywanie dźwięku w lepszej jakości, ponieważ mają otwory. Oryginalnie tylne drzwiczki są przystosowane do tego, aby kamera z nami pływała. Yy, są wodoszczelne. Te nie są. Yy, ostatni element, który daje producent, są to lepce. Otwieramy je. Jest jeden lepiec do powierzchni płaskich. Jest jeden lepiec do powierzchni obłych, zaokrąglonych, takich jak kask. I element zabezpieczający, po to, aby przy sportach ekstremalnych yy, kamera nie odpadła od yy, statywu. Ja to zaraz pokażę. Yy, tak to wygląda. Może ja zdejmę kamerkę i mocowanie. Niech to sobie tutaj leży. Załóżmy, mocujemy kamerę do powierzchni płaskiej. Mocujemy yy, w taki sposób. Po czym montujemy GoPro do statywu. Jest to zabezpieczenie, żeby po prostu kamera nam w razie czego nie odleciała. Tak to się montuje.
I tak to wygląda. Chwila. Odkręcę. Kamera nam nie wyleci przez, przez tą właśnie gumę, która blokuje ewentualne wysunięcie tego elementu mocującego do powierzchni płaskiej. Teraz zamontujemy baterię do tejże kamery. Otwieramy yy, ją. Jest to bardzo fajnie rozwiązane. Kamera nam się sama nie uwolni. Producent to przemyślał. Kamera jest identyczna jak Silver czy Black. Otwieramy tylną klapkę. Wyleciała. Tu jest bateria. Musimy ją dobrze wsadzić. W taki sposób. Bateria siedzi. Teraz klapka. Mhm. Klapka siedzi. Włączamy kamerę. Czy działa? Działa. Yy, następuje sygnalizacja, że bateria, że kamera się włączyła w czterech miejscach. Jedna dioda jest tu, druga jest tu, trzecia jest z tyłu i czwarta jest z dołu. Yy, druga dioda jest tutaj. Ona jest niebieska i sygnalizuje włączenie Wi-Fi. Było przed chwilą to widać i też wszystkie cztery diody na chwilę się zapalają. Yy, wyłączamy Wi-Fi i wyłączamy kamerkę. Opiszę teraz wejścia i wyjścia. Otwieramy tą oto klapkę, którą łatwo jest zgubić. I co tu widzimy? Jest port na kartę microSD. Ja kupiłem kartę, trzy karty microSD firmy SanDiska, sześćdziesięcioczterogigowe. Producent zaleca yy, karty klasy dziesiątej po to, aby zapewnić maksymalną yy, możliwość wykorzystania tych kart przez kamerę. Yy, jest możliwość wsadzenia kart o mniejszej pojemności. No w zależności od tego, ile kto nagrywa, sam już yy, zadecyduje, jaką kartę kupić. Poza tym mamy jeszcze yy, wejście mikro H D M I do podłączenia bezpośrednio kamery do telewizora, po to, żeby oglądać nagrane filmy bądź zdjęcia na dużym ekranie. Poza tym wejście mini U S B, które służy za ładowanie baterii, baterii wewnątrz kamerki. Yy, ja teraz może wsadzę jedną kartę do tejże kamerki. Opakowanie jest nowe. Przecinam. Chwilę to zajmie. Już ją mam. Tutaj jest adapter. Jeżeli ktoś ma wejście w komputerze na zwykłą kartę S D, no to przyda mu się. Teraz wsadzimy tą kartę S D. No, chyba na odwrót. Kiedy usłyszymy takie charakterystyczne pyk, co właśnie nastąpiło, wiadomo, że karta siedzi dobrze. Czyli mamy opisane wejścia. Mamy wsadzoną kartę S D. Możemy założyć klapkę. Zakładamy klapkę. Co jeszcze warto powiedzieć, że gdy kamera jest nowa, wyjęta z opakowania, jej bateria nie jest maksymalnie naładowana, co widać. Dlatego możemy to właśnie zrobić. Producent to zaleca. Z tym, że nawet jeżeli jej nie naładujemy na maksa po otwarciu pudełka, nie grozi to uszkodzeniem baterii.
Yy, parę słów o samej kamerze. Ja ją tutaj położę. Yy, robi ona zdjęcia maksymalnie pięć w formacie pięciu megapikseli. Robi maksymalnie trzy zdjęcia na sekundę. Są możliwe do ustawienia interwały czasowe. Możemy robić zdjęcia yy, co na przykład sekundę, dwie, do sześćdziesięciu. Ma wbudowane Wi-Fi. Yy, jest opcja zapętlania filmów. Yy, co poza tym? W opakowaniu, że tak powiem, jest wodoszczelna do sześćdziesięciu metrów, to jest sześć atmosfer, bardzo dużo. Yy, poza tym akumulator trzyma około dwie godziny. Możemy powiększyć, przedłużyć ten czas o kolejne dwie godziny, dokupując batery backpack. Yy, jest on tutaj i zostanie on zunboxowany w następnym odcinku. Jest tutaj razem z innymi akcesoriami, które jeszcze opiszę na koniec tego odcinka. Wszystkie mocowania, które były dostępne w innych starszych edycjach GoPro, są kompatybilne z tymi najnowszymi kamerkami. Jest to, jest to bardzo ważne. Istotnym jest również, że można nagrywać, robić zdjęcia, jednocześnie ładując tą kamerkę. Podsumowując, kupując kamerę GoPro trzy w wersji White, yy, otrzymujemy kamerę, yy, wymienne plecki do nagrywania z lepszym dźwiękiem, oryginalną obudowę wodoszczelną z wodoszczelnymi pleckami, yy, jedno mocowanie na powierzchnie płaskie, yy, zabezpieczenie, żeby kamera w razie czego nam nie uciekła, jedno mocowanie do powierzchni zaokrąglonych, kabel do ładowania kamery. Niestety kabel H D M I musimy kupić sami, kartę S D też musimy kupić, kartę micro S D również musimy kupić sami. W następnym odcinku z-, zajmiemy się opisaniem dodatkowych akcesoriów. Battery backpack, L C D touchback, E, dodatkowych akcesoriów. Jest to kluczyk do mocnego zakręcania. E, ja to zaprezentuję. E, niekiedy mamy trudność z dokręceniem maksymalnie mocnym e, tych pokręteł. Przez co podczas szybszej jazdy, załóżmy w motocrossie, e, może nam się to odkręcić, kamera może zacząć po prostu latać i po pewnym czasie odkręci się i nam wyleci. Dokręcając tym kluczem nie ma, nie ma takiego problemu. Możemy dokręcić mocno i mamy pewność tego, że kamera yy, nam nie odleci. Naprawdę to jest skuteczne. Polecam. Yy, poza tym yy, takie, taki, takie, takie sprytne urządzenie yy, do czyszczenia, czyszczenia obiektywu i kamery, kapturek do wyciszania szumów i wiele, wiele innych. Zapraszam. Koniec.